Indeks trzysta w RIMPRO uważa się za infekcję bardzo silną. Więc tą trzysetkę my mamy tutaj. I zobaczcie Państwo, że za cały ubiegły rok to tak naprawdę mieliśmy trzy okresy krytyczne w Sandomierzu. To mieliśmy głównie tutaj ten y, dziewiąty, jedenasty kwiecień, gdzie lało non-stop trzy dni. Potem mieliśmy czternasty, szesnasty kwiecień i potem mieliśmy tu, gdzie ten indeks RIMPRO w cyfrach w tabeli u mnie wyszedł tysiąc siedemset sześćdziesiąt, a trzysta to jest bardzo wysoko, czyli sześć razy trzysta. Sześć bardzo silnych infekcji. I tyle mieliśmy tu w Sandomierzu infekcji i się wszystko wysiało. W ciągu trzech wysiewów przy tak potężnym potencjale. A zobaczcie Państwo, to jest rejon Grójca, dokładnie gminy Błędów, gospodarstwo Darka Cieślaka. Wszędzie tutaj, gdzie ta czerwona linia dochodzi do, do szczytu, to jest kwiecień. Oni po, dopiero pod koniec kwietnia tu mieli infekcję, a nie dziewiątego kwietnia jak my. A to jest miesiąc maj. Zobaczcie, ile jest infekcji oni mieli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć infekcji. Ale one były krótsze. I można było zrobić zabiegi przed infekcją i te przerywane po infekcji. Przed infekcją i po infekcji. Czyli widzicie tutaj te przerywane linie to są terminy zabiegów poinfekcyjnych, a ciągłą linią strzałki to są przed infekcjami. I podobnie było na Lubelszczyźnie. I to samo doradztwo w tym, w tym samym tygodniu. I tam sady były względnie czyste, coś występowało parch, ale umówmy się, że to był parch dekoracyjny, żeby sadownicy nie zapomnieli, jak ten parch wygląda, a nie był epidemiczny jak u nas. Więc Państwo pamiętacie, że ja dziewiętnastego kwietnia na tej sali powiedziałem, że obawiam się, że mimo, że wszystko robimy tak jak trzeba, to i tak parcha będziemy mieć. Bo widziałem, co się dzieje. Także i to, co dzisiaj pan Marcin mówił, to wcale nie jest tak, proszę Państwa, że yy, nie ma się czego bać.
Natura może być naszym sprzymierzeńcem, ale mo- może nam pokazać swoją siłę i nie dać szansy na ochronę. Więc trzeba mieć bardzo dużo pokory do tej natury, bo nie, no nie ma takiego mądrego człowieka, który by potrafił w niektórych sytuacjach się ustrzec, bo tego samego typu sytuacje mają i Niemcy, i Holendrzy, i to co kilka lat. Także dobrze, proszę.